Strzemię resoru to element o prostej budowie, ale czy jest prosty w produkcji? Proces produkcji rozpoczynamy od cięcia specjalnie wyselekcjonowanej stali polskiego pochodzenia. 6-metrowe pręty cięte są na fragmenty o odpowiedniej długości, które poddawane są obróbce skrawaniem. Toczenie realizowane jest na maszynach CNC, dzięki czemu uzyskujemy bardzo wysoką powtarzalność oraz idealny wymiar pod walcowanie gwintu, które stanowi kolejny etap produkcji. Gwinty wykonywane są w tolerancji 6G. Proces realizowany jest na walcarkach poprzecznych. Kolejnym etapem produkcji jest gięcie. Formowanie odbywa się na prasach o nacisku 200 oraz 400 ton. Realizowane jest w dwóch wariantach: na zimno oraz na gorąco. W drugim wykorzystywany jest nagrzew indukcyjny. Po zakończonym procesie gięcia strzemiona poddawane są obróbce cieplnej, która przeprowadzana jest w nowoczesnych piecach. Piec hartowniczy posiada atmosferę ochronną, a piec do odpuszczania wyposażony jest w wymuszony obieg powietrza. Sam proces hartowania odbywa się w specjalnie zaprojektowanej wannie hartowniczej, a czynnikiem chłodzącym jest polimer gwarantujący idealną szybkość chłodzenia. Następnie strzemiona są poddawane obróbce wykańczającej, czyli obróbce wibrościernej oraz czernieniu na gorąco. Ostatnim etapem jest kontrola produktu, etykietowanie oraz wyposażenie strzemion w nakrętki. Gotowy wyrób jest pakowany bezpośrednio w palety lub w kartony i wysyłany do klienta. Rocznie produkujemy ponad 200 tysięcy strzemion, które dostępne są w 27 krajach. Nazywam się Tomasz Suckert i teraz wiesz, jak to robimy.